Ja prowadzę.
Dobra.
Poczekaj. Serdecznie witamy. Jesteśmy ponownie. Przybywa, ale szczytnych celów. Z nami jest Michael Love Dance Help. Witam Ciebie.
Dzień dobry, Łukaszu, dzień dobry. Witam wszystkich widzów, zagorzałych sympatyków siatkarskich, może siatkarzy nawet tutaj mamy w gronie, dobrych ludzi, dobrego serca.
Mamy na pewno i zaraz się pewnie pojawią, bo w tej chwili przychodzą do nas ludzie. Za chwilę dowiecie się, czego dotyczyć będzie program. Zapraszamy. Witamy, witamy, już jesteśmy, już jesteśmy. Troszeczkę na środek bardziej, żebyś był widoczny. O, jest super. Michael, co, co, co teraz będzie w najbliższym czasie? Czego to ta zbiórka będzie dotyczyła i, i kogo przede wszystkim?
Już się odpowiadam, Łukaszu, miły nasz, sympatyczny. Zbiórka tym razem będzie dotyczyła żony z jednego z zawodników, Jakuba dokładnie, którego mieliśmy przyjemność poznać trzy lata temu. Jakub grał z nami na tych pięknych boiskach, które tam z tyłu możemy zaprezentować. To są właśnie nasi zawodnicy, którzy trenują. Fantastyczny człowiek, bardzo połączył nas sport z Jakubem. I niestety życie pisze różne scenariusze i tak się okazało, że jego żona w tamtym roku poszła na badanie, gorzej się czuło i okazało się, że ma raka żołądka. Choroba bardzo poważna, jak wszyscy wiedzą. Kamila ma trzydzieści pięć lat, dwójkę dzieci. Sam miałem przyjemność poznać Kamilę na jednym z naszych balów charytatywnych. Przemiła, przesympatyczna osoba. Więc zdecydowaliśmy się z gronem przyjaciół z Love Dance Help, że będziemy wspierać akcję. Bardzo duże pieniądze są potrzebne na chemioterapię. Chemioterapia odbywa się we Wrocławiu. Puszczamy Vippsa na konto Love Dance Help. Na pasku jest wyświetlony numer. Zachęcamy do wpłat, a także zbiórka na e, się pomaga.
Myślę, że to, bo to jest w tej chwili, w tej chwili jesteś na treningu. Co tu się będzie działo i kiedy?
Tak, tak. E, trening to jest dopiero e, takie e, zapowiedź tego, co się będzie działo. Mamy dzisiaj akurat ośmiu zawodników, cała większość w barwach Love Dance Help. E, właśnie nastała przerwa na, na łyczka wody, bo tutaj trenują już trzy godziny intensywnie po pracy, więc e, wysiłek wkładają bardzo, bardzo duży. Uśmiechają się do mnie cały czas, więc ciężko się skoncentrować. Sam turniej odbędzie się dwudziestego dziewiątego sierpnia. E, o godzinie dziesiątej startujemy. Uroczyste otwarcie. W tym momencie jeszcze zbieramy drużyny oczywiście, więc jeśli ktoś jest chętny, żeby się zapisać, jak najbardziej. Zachęcamy też osoby chętne do kibicowania, żeby przyszły, wsparły naszą akcję, a także poszukujemy osób, które by pomogły nam w organizacji tego wydarzenia. Potrzebujemy kilku osób do sędziowania, nie jest to nic skomplikowanego, wytłumaczymy zasady, pomożemy, jeśli trzeba będzie, a jeśli ktoś będzie zestresowany, to po prostu wystawimy dwóch sędziów na jednym boisku. Jak najbardziej. Potrzebujemy też osób do rozkładania sprzętu, może jakiś D J się zjawi, albo chociaż przyjść i pouśmiechać się do nas, powiedzieć dobre słowo, wesprzeć Kamilę. Będziemy mieli ciasta oczywiście jak zwykle, więc zapraszamy na naszą strefę gastro, a dodatkowo jeszcze coś wymyślimy sympatycznego.
No właśnie, bo ostatnio kiedy to było ten turniej, na którym też miałem przyjemność być?
To był turniej siatkarski rok temu, z tego co pamiętam. To było też z rok temu.
Tak, tak, tak. No ale tam, tam była również atrakcje, atrakcje typu masaż, atrakcje typu zumba, także to też, też się działo.
To zgadza się.
Bardzo dużo ludzi fajnych, fantastycznych ludzi przyszło. Zresztą samo Love Dance Help to jest, to jest dobra marka. Słuchajcie, samo przez się to mówi, że skupia bardzo fantastycznych ludzi, energicznych i tutaj warto naprawdę przyjść. Gdzie to będzie dokładnie? Powiedz, znaczy my wiemy już, że to będzie tam, gdzie rok temu. Gdzie to jest?
To jest Kol Arena. Może Karolina, tutaj nasza prezenterka kamery, zaprezentuje boiska. Mamy cztery fantastyczne boiska. Boisko numer cztery, trzy, dwa i jeden. Jak widać, jest tutaj dos-, dość aktywnie. Nie tylko Love Dance Help trenuje, mamy też innych zawodników, innych graczy. Ale na okres turnieju oczywiście boisko jest zarezerwowane tylko dla nas i mam nadzieję, że uda się zebrać, tak jak ostatnio, dwadzieścia drużyn, czyli komplet do grania. W chwili obecnej mamy około jedenastu dwunastu drużyn, zostało jeszcze dwa i pół tygodnia, więc, więc bez problemu myślę, że dobrniemy do dwudziestu.
Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o Kamilę, możecie zobaczyć również nasi widzowie, słuchacze, zbiórkę, którą udostępniliśmy za pośrednictwem Love Dance, Love Dance Help, która jest u nas, jak zeskrolujecie na dół, również możecie zobaczyć, przyłączyć się do tej zbiórki, wspomóż, wspomagając Kamilę. Vipps to jest dla Kamili jeden trzy dwa pięć osiem sześć, jeden trzy dwa pięć osiem sześć z, dopis, z dopiskiem pomoc dla, pomoc Kamili.
Tak.
Jeżeli chodzi o informacje o zapisach na turniej siatkówki, również jest w opisie tego programu link. I cóż tutaj więcej dodawać? Możemy tylko dodać z naszej strony, że no, no, no chcielibyśmy, żeby, żeby udało się, jeżeli chodzi o, o, o tą chorobę, żeby się udało ją zwalczyć. Przecież trzydziestopięcioletnia osoba W zasadzie nikt nie zasługuje na, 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 na śmierć, a szczególnie w tak, w tak młodym wieku, prawda? Także to będzie bardzo, to no, szkoda słów, nie ma, brak słów.
To jest dla nas, to, to jest jeden z istotniejszych turniejów dla nas, bo Kamila jest no, bardzo blisko nas, no co tu dużo mówić, znamy się z mężem bardzo blisko, a Kamila także uczestniczyła w naszych wydarzeniach, więc zdecydowanie zazwyczaj z środki z turniejów siatkarskich zbieramy na dzieciaki z domu dziecka, kupujemy im sprzęt sportowy, ale tym wyjątkowym, w, w tym wyjątkowym turnieju zdecydowaliśmy się, że cała kwota co do każdej korony, co do każdej złotówki zostanie przeznaczona dla Kamili.
No nie, jest to, jest to szczytny, szczytny cel i, i, i uważam, że jesteście w ogóle grupą fantastyczną nie tylko dlatego, że pomiędzy sobą, pomiędzy sobą jesteście, jest komitywa super, ale widać, że jeżeli coś jest w waszym, w waszym gnieździe, coś jest nie tak, również reagujecie w bardzo pozytywnym tego słowa znaczeniu i, i pozytywnie to wszystko jest później odbierane.
To jest, to jest to...
No, nikt nie chciałby się znaleźć w takiej sytuacji, ale każdy chciałby mieć takie wspomaganie, jakim jest właśnie Love Dance Help.
Dokładnie, Łukasz, tak jak mówisz, to jest życie, nigdy nic nie wiadomo. Jak poznaliśmy Jakuba razem z Kamilą, to też nigdy nie powiedzielibyśmy się, że coś w ich wypadku może się stać. Byli uśmiechnięci, zdrowi, pełni energii, a tu nagle w życiu wszystko się obróciło o sto osiemdziesiąt stopni i, i naprawdę teraz walczą po prostu o to, żeby wrócić na tory tego szczęścia, które było wcześniej po prostu. Zobaczymy, będziemy wspierać. Kamila już miała pierwsze zabiegi w klinice we Wrocławiu. Następne zabiegi odbędą się na przełomie września, października. Nie wiadomo, jak potrwa długo terapia, no bo z chorobą to, to ciężko zaplanować, żaden lekarz nie potrafi tego przewidzieć. My w każdym bądź razie będziemy trzymać mocno kciuki, otwierać swoje serca i wspomagać. Jeśli jeden turniej siatkarski nie wystarczy, zrobimy kolejne biegi. My jesteśmy bardzo aktywni, biegamy, gramy w piłkę, siatkówka, tańczymy. To wszystko jest nie tylko dla sportu, ale także, żeby pomagać.
No, cóż ja mogę więcej powiedzieć? Z mojej strony to wszystko. E, oczywiście pozdrawiamy wszystkich z Love Dance Help, jesteście sporą grupą.
Tych siatkarzy przede wszystkim proszę pozdrowić.
E, i, i chcia-, kogo?
Siatkarzy, bo oni tam się męczą. Mam nadzieję, że nasza drużyna się wykaże jakimś wyjściem z grupy, bo ostatnie trzy edycje nie były dla nas aż takie udane i to jest turniej przełamania dla nas, tak, tak trener powiedział.
Spokojnie, dacie radę. E, mogę tylko powiedzieć tyle, że wciąż poszukiwane są grupy, po prostu e, nawet firma może, może wystawić sobie jakąś reprezentację pod nazwą, taką, taką grupę wystawią, na przykład będzie
Dokładnie. Dokładnie. To jest bardzo fajna, to jest bardzo fajna reklama dla firmy.
grupa Troll Rental na przykład i niech Tak, tu już nawet nie chodzi, to, tak, tu już nawet nie chodzi o reklamę, no bo akurat mówię o firmie, która nie potrzebuje tej reklamy kompletnie, natomiast chodzi o sam fakt, o, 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 o tą dobrą wolę, no i też można poznać dużo fajnych, fajnych ludzi, to jest też jakby plus tego wszystkiego, ale tylko przypomnijmy, jeżeli macie też ochotę wejść po prostu jako i zaproponować jakąś inną atrakcję, czy do ciebie można się zwrócić o to?
Dokładnie. Tak, jak najbardziej.
Do kogo?
E, już miałem nawet dzisiaj taką sytuację, że nasza koleżanka Natalia e, stwierdziła, że wesprze naszą zbiórkę i zaprezentuje e, swoje umiejętności. W... Ona akurat zajmuje się dziećmi i wszystkim młodym matkom zaprezentuje pokaz składania chusty. I to bardzo fajne jest. Tak samo.
A, czyli takimi maluszkami, gdzie chustę sobie tutaj powiesi to dziecko i tak dalej, tak?
Tak, tak, dokładnie, dokładnie. Ja jeszcze przez to nie przechodziłem, więc nie wiem, na co, czym to polega, ale bardzo chętnie popatrzę.
Ale no ja, ja już trójkę, także i na plecach, i na, i na cycach się nosiło, także wiesz, nie jestem <laughs> jestem nieuzdolniony w każdym.
Okej, okej. Okej, okej, okej. To może jeśli jeszcze czegoś nie będę wiedział, zwrócę się, Łukasz, do ciebie z, z korepetycją.
No jednak troszkę, ty, no nie, no dobra, dobra. O wiek nie będziemy się pytać, ani ja ciebie, ani ty mnie. Więc cóż, powiedz jeszcze kilka słów na koniec i dziękujemy bardzo wszystkim, którzy mieli ochotę być z nami. Oczywiście pole-, polecajcie, udostępniajcie, to jest bardzo ważne.
Bardzo chętnie zapraszamy na nasze treningi przed turniejem w każdy czwartek. Jeśli ktoś ma ochotę upiec ciasto i dostarczyć do nas na turniej, to też będzie bardzo miło widziane. No i też piszcie do nas po prostu z jakimiś propozycjami, jeśli ktoś z was jest dobry w czymś, co może się ludziom podobać, co chce zaprezentować wśród większej publiki, to jak najbardziej nie bójcie się Love Dance Help albo do naszych wolontariuszy, których na pewno znacie, jest nas mnóstwo. Cały czas też mamy drzwi otwarte dla nowych wolontariuszy. Jeśli chcecie, przybywajcie oknami, drzwiami, których de facto nie mamy, bo Love Dance Help działa bez żadnego biura, po prostu na świeżym powietrzu. Zachęcamy jak najbardziej. Będą puchary, będą medale, warto wziąć udział. I tak największym pucharem i szczęściem jest to, że po prostu pomożemy Kamili. Reszta praktycznie się nie liczy.
Czy planujecie coś dla dzieci, jeżeli ktoś by z dziećmi przyszedł?
Zajmiemy się dziećmi oczywiście, będzie sekcja jakieś może malowanki, kolorowanki, będzie na pewno jedna osoba wyznaczona, która będzie z dziećmi grała, może nie tylko w siatkówkę, ale także w piłkę, bo dzieciaki to czasami ciężko jest przekonać do...
Jest tam boisko z tyłu za tobą do piłki nożnej prawdopodobnie, z tego co pamiętam.
Tak, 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 zgadza się, zgadza się, bardzo blisko wystarczy.
Także nawet rodzice kontra młodzież mogą sobie zrobić też przy okazji jakiś turniej.
Tak, dokładnie. No cóż, Łukasz, no e, zapraszam jeszcze raz. Ja już wracam na trening, bo odpuściłem dwa sety, a
Dzięki bardzo, trenujcie. No i my również, my również mam nadzieję, że będziemy na miejscu, tak jak ostatnio w zeszłym roku, będziemy mogli przekazać na żywo relacje z waszego turnieju.
zapraszamy.
Trzymajcie się, do usłyszenia.
Dokładnie, dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa.